Siema. W odcinku powiem wam, jakie są moce Sithów. Duszenie mocą jest techniką polegającą na miażdżeniu tchawicy ofiary przy użyciu mocy, która mogła doprowadzić na do śmierci. Często jej użycie było łączone z unoszeniem przeciwnika za pomocą telekinezy, od której wywodzi się ta technika. Korzystają z niej głównie użytkownicy ciemnej strony, ponieważ duszenie najłatwiej przychodzi, gdy używający jest pochłonięty gniewem. Tę umiejętność szczególnie upodobał sobie Darth Vader. Możliwość użycia tej techniki na innym użytkowniku mocy świadczy o dużej potędze używającego, lecz złapanie kogoś takiego w duszeniu było trudniejsze niż w przypadku zwykłej osoby. Użytkownicy ciemnej strony dzięki telekinezie mogą zamrozić człowieka w miejscu, mogą zatrzymać pocisk w miejscu i mogą czytać swojej ofierze w myślach. Alchemia Sithów jest starożytną sztuką ciemnej strony polegającą na odprawianiu przez Sithów rytuałów z użyciem misy z eliksirem celem nawiązania połączenia z wybraną osobą. Do alchemii Sithów konieczna jest misa wypełniona specjalnym eliksirem ciemnej strony. Rytuały odprawia się za pomocą urkittat, języka Sithów. Wypowiedzenie odpowiedniej formuły dawało określone efekty. Za pomocą alchemii Sith był w stanie przejąć kontrolę nad umysłem Jedi, który przebywał w miejscu silnym ciemną stroną mocy. Wystarczyło dodać do eliksiru kroplę krwi osoby blisko związanej z tymże Jedi, aby móc wywołać u niego nieprzyjemne wizje. Jednak nawet bez tego alchemia Sithów pozwalała nawiązać połączenie z wybraną osobą, aby użytkownik mógł przeniknąć do miejsca pobytu tego osobnika. Z czary wypełnionej eliksirem Sith mógł również tworzyć niebieskie manifestacje energii ciemnej strony mocy, które imitowały określone materialne zjawiska. Z mikstury można było stworzyć na przykład płomienie lub linie. Dzięki alchemii Sithów można stworzyć też różne potwory, takie jak rancor lub ogromne węże.
Wysy. Wysysanie życia. Użytkownik wykorzystujący tą technikę wyssania życia stosował ją, aby odbierać swoim ofiarom energię życiową i wzmocnić swoją własną, lub też użyć jej do innych celów. Wyciągana z ofiary żywa moc miała postać niebieskiej lub zielonej mgły. Jedynie Sithowie byli w stanie używać wysysania życia bez pośredniczących artefaktów i przyjąć pobraną energię bezpośrednio do siebie. Jak użytkownik ciemnej strony wysysa życie ze swojej ofiary, to ofierze wydaje się, że traci przytomność.